No więc, cześć siemanko widzowie, witam was na nowej serii, kolejnej nowej serii, tym razem z Fify, którą nie ukrywam, nie ukrywam, chciałem rozpocząć już od dawien dawna, bodajże od roku czy od pół roku nawet, która polega na tym, że robię to jakby serię z moich gier w sezonach. Oczywiście to jest FIFA osiemnaście. Yy, I na przykład jestem teraz w lidze czwartej, jak widzicie, to są moje ostatnie mecze, naprawdę mi dobrze idzie, bo gram Tottenhamem, a ja Tottenham bardzo lubię. Yy, oczywiście w grze tylko, żeby nie było. I to jest moja historia, jak widzicie, sto dwanaście wygranych, trzydzieści siedem remisów, sto trzy porażki, więc nawet, nawet już długo w to gram. Jest tylko dziesięć graczy online, ale to dlatego, że ten film nagrywam w południe, a wieczorami jest po sto i wtedy się gra normalnie mecze. Zobaczymy, czy dzisiaj się uda. No i tak naprawdę to, to jest mój skład Tottenhamu. Kane, Ali, Eriksen, Son i tak dalej. Bardzo dobrze mi się nimi gra tak naprawdę, ale najlepszy, najlepszy super zmiennik to Lucas. On jest najlepszy. Grałem już naprawdę wieloma klubami, takimi jak United, chociaż United był dobry zmiennik Martial. United grałem P S G, Juventusem, Napoli, Arsenalem, Chelsea i wiele innych, ale do Tottenhamu wróciłem tak naprawdę. Tak naprawdę moim rekordem jest Liga druga i będziemy celować w tej serii pod Ligę pierwszą, żeby zostać tymi elitarnymi graczami. No i zobaczymy. Byłem w lidze drugiej, ale jak widzicie spadłem. Czwarta jest na mnie za słaba. Jak widzicie, może dzisiaj uda nam się, jak, jak wyszukamy mecz, zdobyć tytuł Ligi czwartej. No i co? Myślę, że możemy zacząć grać. Wyszukujemy przeciwnika i tak naprawdę mam takie swoje kryteria, jak gram sezony, że i to pod za-, żadnym pozorem nie zmienię i zapamiętajcie to sobie, jak chcecie oglądać tą serię. Nie lubię, i to mówiąc tak dosyć lekko, graczy, którzy grają Realem, bo gra Realem, wiadomo, tam jeszcze jest Ronaldo i tak dalej. To po prostu nie ma fanu nic z gry, bo tam są przekozaccy zawodnicy. Ja dlatego nie gram Realem, bo jakbym grał Realem, już bym dawno wygrał. Taka prawda.
I tak naprawdę tam jest też taki bramkarz, o, wyszukało nam przeciwnika, super. Taki bramkarz jak Keylor Navas. On broni fenomenalnie, ale ma słabe punkty takie jak strzały po ziemi. No ale wczoraj grałem i szczerze powiedziawszy, nie broni górnych piłek tym razem, więc... Ale dla mnie Real to w ogóle za mocna drużyna, po prostu grają w nią słabi zawodnicy, którzy nie umieją grać, bo tylko na Ronaldo. A teraz gramy z Manchesterem City. Manchesterem City też nie grałem, bo myślę, że to jest dosyć mocna drużyna, bo wiadomo, Sterling, yy, na przykład Aguero teraz przy piłce, no ale postaramy się to wygrać. No i takie kryteria moje tak naprawdę i moim zdaniem ci gracze nie wiedzą po prostu, że taki niby Ronaldo jest też w United, na przykład Martial. Yy, oj, a tutaj zagadałem się niepotrzebnie, w sumie tyle gadam, muszę się skupić bardziej na gierce. No ale dobra, no i o to mi chodzi po prostu, że Realem gardzę i tymi, którzy grają Realem. No i co, lecimy, comeback robimy, nie takie comebacki się robiło. Naprawdę chciałem tą serię już rozpoczynać od dawien dawna. Więc zobaczymy, jak mi pójdzie. Na pierwszym odcinku trochę stresik jest, wiadomo. To nie jest to samo, co się gra zwykle. Oczywiście y, spróbuję live z tego zrobić. Fajnie by było w sumie. Bang, jest! Zapomniałem wam właśnie powiedzieć jeszcze, że City też nie wybrałem jeszcze, nigdy nie grałem, bo Ederson to jest taki trochę bramkarz wylewny i dlatego w sumie. Jak wam się ta seria spodoba, to oczywiście zostawcie dużo łapeczek w górę. Oczywiście ta seria jest jakby spowodowania zakończeniem serii z Dogfood, bo nie powiem już, ta seria się mi przejadła i wam chyba też. A FIFA jest bardzo fajna. No i lecimy. No i moim celem, mówię, w tej serii jest zdobycie do wakacji, albo może po wakacjach nawet pierwszej, pierwszej ligi w sezonach. Oczywiście gram online, jakby ktoś nie wiedział. No i lecimy. Bardzo uwielbiam y, ten tryb w Fifie. Oczywiście później po wakacjach się to skończy ta seria, bo będę kupował dwudziestkę jedynkę. Więc... Karny. Dobrze. Fajny mecz, fajny mecz. Oczywiście to będzie trochę dłuższy odcinek. Szczelimy sobie tu. O, obronił. Tego to się nie spodziewałem. W karnych to ja zawsze jakiś jestem. Nie wiem. Słaby.
Ale ja bardzo naprawdę, nawet moim marzeniem było, żeby ta seria była na YouTubie i, i super, że nagrałem, w końcu się spiąłem na wyżyny. Oczywiście będę, wiem, że się powtarzam, próbował live'y z tego robić, a i w środek. No i dobra, może teraz bardziej się skupię na meczu, będę komentował, no, no to takie kryteria statystyki wam pokazałem w sumie. Klubami, którymi grałem, jest naprawdę dużo, ale Tottenham, Tottenhamem mi się najbardziej fajniej grało. Drugim chyba takim klubem jest United, chociaż tam, kurde, ten Alexis Sanchez i Lingard to, to nie są za dobrzy zawodnicy. I Son, aj. Son tutaj też jest taki, o taki dziwny, bo ma mecze świetne, a o, mamy kontuzjowanego Dyera. A Dyer też jest pomocny, bo wracając do Sona, ma mecze świetne, ale też ma mecze takie, takie dosyć średnie. Mam nadzieję, że w tym odcinku uda nam się w tym meczu przypieczętować tytuł. I teraz, dobrze, chciałem szybciej podać do Sona, ale... No dobrze. Miał akcję, właśnie o tym mówię, Son jest taki dla mnie piłkarz zagadka w sumie. Okej. No był faul, był. Niestety. Lecimy, lecimy po zwycięstwo oczywiście. Fajnie, w ogóle fajna sprawa, że udało się odszukać tego przeciwnika. U, ciekawe rozwiązanie Walkerem. Ciekawe dosyć. Możecie też ocenić moją grę. Wiem, że jakaś nie jest porywająca, ale naprawdę mam mecze, w których umiem grać i myślę, że nawet dobrze sobie radzę. W sumie druga liga była wbijana, więc... Oj, oj, teraz błąd, błąd, ale Davis na posterunku. Bym rozciągnął bardziej tą grę, ale boję się tego Sona w sumie. O, pięknie. Do Kane'a. I Kane utrzymał się chwilowo przy piłce. Mam nadzieję, że to się nagrywa. Bo nie mam podglądu w sumie, czy to się nagrywa, czy nie. Trochę będzie przyps, jak się nie będzie nagrywało. Oj, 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 ale Loris, pięknie. To jest bramkarz światowej klasy.
Ulala, Dyer, co robi? Blokujemy. Dobrze, trochę, trochę tak, takiego farta, ale też i skilla przecież moich super zawodników. Teraz do Sona. Piękne wypuszczenie. Son sobie wypuszcza piłkę. Nie wiem, czy, gdzie podawać, chyba do Aliego. Ajajaj, nie widziałem w ostatniej chwili, ruszył Eriksen. Niestety. No dobra, lecimy. Mamy szansę, mamy dużo szans w tym meczu. Kompany. No niestety. trzydziesta ósma minuta, wypadałoby jeszcze do przerwy coś strzelić. Może na przykład teraz, nie, jednak nie. Ison. Dobra, full focus. Że najgorsze jest to, jak tracę bramkę do szatni właśnie i tego się obawiam. czterdziesta minuta. Sane jest kocurem. U, tego się nie spodziewałem. Pięknie! Son! Dlatego go kocham. Dlatego go kocham. Pięknie Son. Jest koślawy w ataku, ale za to w obronie to jest, ja go chyba przesuwam na obronę generalnie. Pięknie. Ale mnie teraz uratował. W ogóle ciekawy epizod z nim, bo on teraz tam w wojsku jest chyba i tak dalej. Więc tak a propos. Do kogo on podawał? Bym przytrzymał piłkę i bym wyprowadził w ostatniej minucie kontrę taką. Oj, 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 to nie miało tak dobrze. Nie wiem, co on robi teraz. Generalnie. No i wybijamy. No dobra, na razie jeden jeden. Statystyki dosyć równe. Lamela wejdzie za niewidocznego Eriksena. Mam też takie swoje jakby zmiany automatyczne, czyli Lamela za Eriksena, przeważnie Wanyama za któregoś z Diera Dembele. A jak nie Wanyama, to Llorente za Kane. Wbrew pozorom Llorente jest dobry, a Lucas to już w ogóle za Aliego, ale on to jest takim kocurem, ma takiego sprinta. On jest tak O P, miażdży nim wszystkich przeciwników. Więc tak naprawdę to jest taki Ronaldo z Realu. Tylko oczywiście takie dzieci nie wiedzą o tym i wybierają Real, bo Ronaldo i T P. A nie wiedzą nawet, że taki w Tottenhamie jest kocur. Ojojoj, dobrze. Nie, nie chciałem tak. Ale troszkę nerwowo, nerwowo. Nie powinno być tak, trzeba zachować spokój. Pięknie do Aliego teraz. Dobrze. Do Sona.
Aj, Ali miał wychodzić, nie wiem co on chciał zrobić. <clears throat> Powiem wam, że remis w tym spotkaniu mnie nie zadowoli, bo wtedy następny mecz ostatni będę musiał wygrać, jak będę chciał mieć tytuł mistrzowski. Ajajaj. O, jakieś lagensy. Dobra, lecimy. Ajajaj. Ajajaj. Uuu, to mogło się skończyć dobrze. Teraz moją jedyną obawą nie jest w sumie aż tak przegranie, niż żeby to się nagrywało w sumie, ale oby chyba się nagrywa. Lamela teraz, świeże siły, ale podam do Auriera i Aurier pięknie Kompany. No Kompany jest koksem w tej Fifie. Bez wątpliwości. Teraz Sane, Sane. Ale dobra, dobrze jest. Dobra, teraz bardziej tak sfokusować się trzeba. Oj, zostawiłem tam. Niepotrzebnie wychodzę obrońcą. Ajajaj. Ajajaj. Przepraszam was, widzowie. Przepraszam. No niestety, coś, coś się zepsuło. No i Kevin De Bruyne. Myślę, że za, nie, za niedługo będzie trzeba zmiany przeprowadzić i to takie ofensywne zmiany. Ale Sona, bohatera tego spotkania, i tak zostawię. Sona zwykle nie zmieniam, chyba że Lamelę po prostu przyciągam na drugą stronę. Trzeba przycisnąć. Trzeba, trzeba. Dobrze. Uff. Teraz kontra. By siadła. Ale Kane jest już za wolny, tak? Ja zaraz zmiany przeprowadzę. Pięknie Ali. I teraz do Kane'a. I gol! Jest! Ależ akcja! Ależ akcja. Na początku chciałem do Kane'a, a później zauważyłem, że jest na spalonym, ale całe szczęście przepuścił piłkę do Lameli. Do Lameli. I oczywiście Ederson wy, wylał się. Wylał się moim zdaniem tutaj. Teraz szybko na prowadzenie. Trzeba zmiany dać. Llorente za Kane'a. I oczywiście Lucas, niepowtarzalny Lucas. Trzeba grać pod wygraną. A co? Lecimy, lecimy.
Dobra. O, i tutaj... No właśnie, no mógł się lepiej zachować Ederson. Mógł. Jeszcze dwadzieścia pięć minut. Jest... Jest szansa. Oj, tutaj Aguero mi wychodzi niebezpiecznie, ale ja wyszedłem Lorisem. Dobrze. Mam ten instynkt. Oj, oj. Ale Lucas teraz przejmuje piłkę i proszę państwa. No i pięknie idzie. Spalony. Ale była szczypta pokazana możliwości Lukasa, to naprawdę mało było. Dobra, trzeba teraz się skupić i to najbardziej. Wiem, że dużo już się skupiam w tym meczu razy. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Nie mam środkowego obrońcy w polu, ale Aurier, pięknie. I Lamela. Lamela do Lukasa. Lukas. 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 Lukas! No i właśnie o to mi chodzi, o to mi właśnie chodzi. No proszę państwa, no, świetny zawodnik, świetny. Świetny, bez dwóch zdań. Lucas Moura is my life. Haha. Dobra, teraz mogę zrównoważony styl gry. No i teraz na chillku, chillku. Lukas. Nie, podam. O nie, lepiej nie podawać Lukasa. Teraz świetne przejęcie chyba Lukasa. Podanie do Lukasa, proszę państwa. Aj, no nie, no nie mogę tak w sumie grać cały czas na Lukasa. Ojej, oj. Skupić się teraz. Aguero nie ma już sił. O. Szczerze widziałem Angielkę w oknie, nie? Tak naprawdę. Mam też spory problem, bo słońce świeci mi na monitor trochę. Dobrze. I... Son! Co jest? No i e, oczywiście Ederson się musiał wylać. Jest! Jest tytuł Ligi Czwartej. Wiem, że Liga Czwarta jest słaba. Ale jest. No proszę państwa, będzie powtórka. Nie, nie, ale Lukas. Proszę zobaczyć na Lukasa. To jest po prostu kocur. Pięknie. Pięknie. No i co? Myślę, że to było świetne rozpoczęcie tej serii. Tytuł Ligi Czwartej, awans do Ligi Trzeciej. No i lecimy, lecimy pomału.
Oczywiście jeszcze pokażę tylko wam moje... Yy, właśnie, i teraz jest chyba czas na to, żeby sprawdzić, czy się wszystko nagrywało. Oby. Tak jest, dobrze. A, nie pokażę wam, bo troszkę się buguje to... Ale widzicie, remis, zwycięstwo, zwycięstwo i dalej zwycięstwa. Super, super był ten mecz, nie zapomnę go nigdy. No i co, jak się wam spodobał ten... Spodobała się ta nowa seria, zostawcie dużo łapeczek w górę, żeby mnie zmotywować do wbijania tej ligi pierwszej, a i tak będę wbijał, nawet jak nie wbijecie. No i co, lecimy. Trzymajcie się. Cześć, cześć.